Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik ambasador. Potrzebować będziemy na ciasto półtora szklanki mąki pszennej, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt, szczyptę soli, jedno jajko, cztery łyżki cukru, łyżeczkę proszku do pieczenia, dwie duże łyżki kakao, łyżkę kwaśnej śmietany oraz jedną trzecią szklanki oleju. I ciasto dokładnie zarabiamy. Podzielimy na dwie części. Jedną część wyłożymy do formy, a drugą część damy na wierzch. I ciasto w formie podpieczemy, <clears throat> przepraszam, tak piętnaście minut w piekarniku, a pozostałe ciasto później położymy na wierzch. Teraz zarabiamy. Zawsze większą część ciasta wykładamy do formy, a mniejszą pozostawiamy na wierzch. Tak. Ciasto już mam zarobione. Formę siedemnaście na dwadzieścia siedem mam wyłożoną papierem do pieczenia. Tyle ciasta zostawiam, a pozostałe, tak jak mówiłam, rozkładam i zapiekam w piekarniku. Ja to tak nierównomiernie rozkładam, ponieważ ten sernik później ma takie ładne kształty. Jest więcej ciasta, mniej ciasta, tak ładnie wygląda. Tak. I tak przygotowane ciasto wędruje do piekarnika do zapieczenia. Ciasto podpiekamy, a teraz przygotujemy masę serową. Na masę serową będziemy potrzebować szklankę cukru. Jeżeli lubimy słodki, zwiększamy do półtora szklanki. Ja dałam szklankę. Pięć jajek, szklankę mleka, Dwa budynie, czterdzieści gram moje budynie mają, i kilogram sera oraz puszkę brzoskwiń. Brzoskwinie pokroję w większą kostkę, a ser przełożę do robota. Ja mam ser krajankę, sprawdzony, bardzo fajny ser i to utrę na puszystą masę. Proszę zobaczyć, jaka piękna krajanka. Jeżeli mamy ser, który ma więcej serwatki w sobie, to należy ten ser albo dołożyć łyżkę mąki pszennej, albo zwiększyć ilość sera. I ser ucieramy na puszystą masę. Tak. Uruchamiamy robot i masę serową ucieramy. Ciasto już mam podpieczone, masę serową, kremową, brzoskwinie pokroiłam, tak jak wspominałam, w większą kostkę. I brzoskwinie rozkładam na podpieczone ciasto i zaleję masą serową. A na wierzch damy pozostałe ciasto. Sernik będziemy piekli godzinę czasu w stu siedemdziesięciu stopniach. Jeżeli nie mamy robota, to należy ser zmielić w maszynce do mięsa i uzyskamy taki sam efekt. Tak wyrównujemy i powierzchnię posypujemy serem. Przepraszam, pozostawionym ciastem. Gdyby okazało się, że jest ciasto zbyt wilgotne, należy dołożyć dwie łyżki mąki i zrobić z tego ciasta taką kruszonkę. I tak przygotowany sernik wędruje do piekarnika na godzinę czasu. Sernik Ambasador. I tak oto wygląda sernik Ambasador. Wierzch posypiemy cukrem pudrem.
Sernik studzimy przy otwartych drzwiczkach. On jest jeszcze nie do końca ostudzony, ale już można go spożywać. I tak oto wygląda sernik ambasador. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sernik Ambasador.